Chodzę sobie po piaskownicy. Po prostu zachodzę po piaskownicy. Bo mi się nudzi. Po prostu zachodzę po piaskownicy. Bo mi się nudzi. Go, go, go.
Nicolas.
Ja. Ja. Kurde. Huśtam się. Fajnie. Normalnie się hu- Fajnie, normalnie się huśtam. Dobra, huśtam się. Jak widać, że się na serio huśtam. Jest nawet dowód łańcuch. Huśtawki. Huśtam się. A, a, ała. O, kurde, czemu się cały czas wywalam? Nie wiem. Nie wiem, po prostu się cały czas wywalam. Kręcę się. Nie kręć, nie kręć, sam się będę kręcić. Możesz mnie raz odepchnąć. Dobra, już, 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 już. Kręcę się. Najzwyczajniej się kręcę. Jest mega fajnie. Jeszcze raz zakręć. Zakręć jeszcze raz. Dobra, sam się zakręcę. Już raz, już, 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 już. Kurde. Kurde. Co ty robisz? <laughs> Dobra, teraz idę na to. Na drugą karuzelę, taką płaską. Lecę. Dobra. Się. Na tym miałem farta, że się nie wywaliłem. Teraz nie idzie. Dobra, jestem na zjeżdżalni. I bardzo dobrze to widać. Nie wiem po co. No, po prostu mi się nudzi, jestem z kolegą na polu. Trzy, dwa, jeden. Jadę. Ach, kurde, mokre była ta zjeżdżalnia, jestem teraz cały mokry. Pato, jakie to było mokre. Ach, ale zimno. A, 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 moja dupa.